Intro! Siemano, na początku chciałbym wam powiedzieć troszkę o tym buildzie, na czym on polega i jak to, z czym się je. Więc, nie wiem, będzie słychać pewnie klikanie klawiatury, <laughs> ale sorry. Więc chodzi o to, iż ten build polega na shoutach. Dlatego nazywa się Shoutbow, no logiczne. <laughs> Nazywa się Shoutbow, ponieważ używamy dwóch, możecie użyć ewentualnie trzech shoutów. Więc <clears throat> ten build jest bardzo dobry do gier 1 na 1, do jakichś dueli na PvP, ponieważ na WVW nie działa ten build niestety, ale na WVW, no na PvP jest bardzo dobry do 1 na 1 gier i do gier 5 na 5 z drużyną, ponieważ ten build jest bardziej supportowy i bardziej supportowy, bardziej podmajty taki build taki o. Więc build jest bardzo tankowaty i mamy bardzo dużo obrażenia i im dłużej się bijemy, tym mamy większe obrażenia, ponieważ stakujemy sobie majty cały czas. Właśnie na tym ten build polega, iż stakujemy majty i no i tak wychodzi. A build jest tankowaty, dlatego już używamy runów Soldiera i naszyjnika, tak? Amuletu? Amuletu Celestial. Więc zaczynamy, przejdziemy sobie teraz do traitów powoli. Nie lubię gadać o traitach, kurczę, więc przelecimy je tak sobie szybko. <coughs> Sorry. Więc 4 w Defense, 6 w Tactics i 4 w Discipline. W Tactics nasze traity wyglądają tak, iż używamy Dodge March i Cleansing Air. W Tactics używamy Long Capacity, Quick Breathing i Vigorous Shouts, czyli trait, który jest odpowiedzialny za wspomaganie naszych shoutów, żeby nas healowały więcej. Discipline, Inspiring Shouts i Destruction of the Empowered. Her. No. I to było na tyle shoutów, z traitów. Oczywiście dam wam link do buildu w opisie, żebyście sobie mogli na spokojnie przejrzeć. Teraz chciałbym przejść do skilli. <clears throat> Skill, jakie używamy, to oczywiście niezastąpiony Healing Signet. Używamy sobie dwóch shoutów, czyli Fourth Great Justice i Shake It Off. I tutaj jako trzeci skill możemy sobie wybrać Fear Me, który mi bardzo osobiście odpowiada i bardzo fajnie mi się na nim gra, który też healuje.
Więc możemy użyć Fear Me, ponieważ to też jest Shout oczywiście. Możemy użyć Fear Me, możemy sobie wrzucić Stability, jeśli nas denerwuje Stability w przeciwnej drużynie na przykład. Możemy sobie On My March wrzucić. No. I tutaj też możemy sobie wymieniać traity, skille. Możemy użyć Signet of Rage, możemy sobie Rampage'a użyć. I jeśli gracie drużynowo, w sensie, że macie piątkę premade, to możecie grać Battle of Standard, które też pomaga. Ja niestety gram obecnie solo, dlatego używam sobie Signet of Rage, ponieważ mi bardzo pasuje. No, więc teraz przejdziemy sobie do combo, które jest bardzo łatwe, proste i łatwo się go nauczyć, ponieważ tam grałem 2 dni chyba, dwa, nie, jeden dzień grałem na tym buildzie i wystarczy się nauczyć combo naprawdę i wygrałem turniej, <laughs> zagrałem chyba z 10 meczy. Jak widzicie, jak widzieliście może mój filmik, jeśli nie, to zapraszam. Shoutbow, który był masakryczny, znaczy ten filmik był strasznie słaby, bo tam robiłem strasznie złe combo, wszystko nam nawalało, lecz wygrałem 10, 10 1 na 1 pod rząd. I to po prostu wiecie, wszedłem, ustawiłem build i poszedłem pograć 1 na 1. I rozwalałem z tym buildem. I gdy zacząłem poprawnie robić combo, no to wygrałem turniej w naszej gildii Celestial Lust. No, do której zapraszamy. Zapraszamy do Celestial Lust, tam mogę dać link w forum w opisie. Więc tak, zacznijmy od combo. Combo zaczniemy sobie od longbowa. Zawsze zaczynamy od longbowa, ponieważ, no wiecie, zawsze z daleka łatwiej nabić adrenalinę, a o to właśnie w tym buildzie chodzi, iż nabijamy sobie wszystkimi spellami adrenalinę oprócz F1 i F3, nie używamy tego na razie. I nabijamy sobie tą adrenalinę. I właśnie gdy nabijemy adrenalinę, używamy F1 na przeciwnika, tak żeby go trafić, ciężko z tego trafić, no ale później używamy trójkę, żeby zblastować to, dostajemy mighty, zmieniamy broń i używamy 5, Call to Arms i dostajemy mighty. Już mamy 8. Ciągle bijemy przeciwnika, mamy 8 mightów i jak widzicie, znów mamy adrenalinę i znów rzucamy, i znów robimy to nasze combo. O, zepsuł się golem. Znów robimy combo, czyli F1, 3, zmieniamy na Sword Warhorn, używamy 5 i znów blastujemy. I takim sposobem właśnie widzicie, im dłużej się bijemy, tym nasz build jest fucking OP. Mamy o wiele większe obrażenia. I właśnie tak stakujemy mighty na tym buildzie, tak się bijemy, ale jeszcze pokażę wam takie już full combo. Chodzi o full combo, więc ładujemy sobie ze spelli tego Tą adrenalinę, rzucamy F1, wchodzimy w to, żeby dostać majty i blastujemy F trójeczką, zmieniamy na Sword Warhorn, używamy piątki i teraz używamy Salvage Leapa, żeby dostać Firefielda i gdy mamy tego Firefielda po Salvage Leapie, używamy Feara, żeby przeciwnika sfirować, <clears throat> ponieważ gdy mamy Firefielda, zadajemy większe obrażenia, nie? Jeśli on dostanie Feara, to będzie albo musiał spalić stabilitkę, albo po prostu będzie bieg, a my będziemy mogli go bić. A zwłaszcza z tym Firefieldem zadajemy bardzo dużo obrażenia, szczególnie jeśli mamy nastakowane 25 majtów. Więc ten build jest bardzo dobry, dlatego iż ma dużą przeżywalność, ponieważ używamy właśnie tych Soldierów i Celestiala. Daje nam bardzo dużo życia i przeżywalności. <laughs> I przeżywalności. I właśnie sobie stakujemy majty, dlatego nasz build jest silniejszy coraz, coraz bardziej. A ciężko go zabić właśnie przez ten amulet i runki. Tak, i to by chyba było, jeszcze wam pokażę, załaduje mi się Fury, wam pokażę takie combo prawidłowe, takie już full. Dobra, takie full. Więc stakujemy sobie tą adrenalinę, rzucamy F1, F3, żeby to zblastować. Swapujemy na Sword Warhorn, blastujemy to z Warhorna, używamy dwójki, firujemy przeciwnika, no i już go bijemy, bijemy go z ręki. Jeśli zejdzie nam Firefield, to znów zmieniamy na Longbow, no i robimy to samo combo i w kółko, i w kółko, i w kółko, aż będziemy mieć 25 majtów. No i przeciwnik w końcu umrze. Jeśli tych speli używacie tylko wtedy, kiedy macie mało HP, czyli tam kiedy macie połowę, nie? Ale nie robimy tak, znaczy jeśli ktoś z was burstuje i macie bardzo mało HP, to używacie tak tych shoutów, żeby jakoś przeżyć i staracie się skajtować trochę, trochę uciec, trochę poszczelać, trochę zestunować. Ale zawsze starajcie się używać tych shoutów tak z głową, bo na nie jest trochę duży cooldown. Znaczy nie taki duży, ale czasami po burście spalicie sobie to i dostaniecie kolejny burst, no już nie macie czym się healnąć, musicie albo uciekać, <laughs> albo umieracie. Ale no w sumie co ja gadam, nie jest taki duży ten cooldown. <laughs> No ale te shouty są bardzo OP i warto nie spalać ich od razu wszystkich, tylko gdy macie połowę, spalić jeden i później, gdy już macie low, to drugi i wiecie. Chyba że jesteście bardzo, bardzo low, to już spalacie dwa. I oczywiście Fear Me, pamiętajcie, że też was leczy, bo to jest też shout. No.
Więc tego używacie praktycznie kiedy możecie, kiedy macie tam 50% HP i macie skille, to używacie ich. Znaczy Fear Me zostawiacie do tego combo, nie? No i to by było chyba na tyle z tego odcinka. <laughs> Ten odcinek też robię dlatego, bo chciałem sprostować, nie? Ten filmik, co robiłem z montażem Warrior Shoutbow, Shoutbow Build, z którym strasznie źle robiłem combo i właśnie tym filmikiem chciałem naprawić, bo build jest naprawdę bardzo silny i na Warriora 1 na 1 i te drużynowe gry bardzo jest silny. To nie miało chyba, to zdanie nie miało sensu, no ale co zrobić? No, to by było na tyle. Chciałem was zaprosić do zobaczenia moich innych filmików. Mam z Battlefielda jeszcze montaż i z Guild Wars 2. Niedługo pojawią się odcinki z Heroes of the Storm, które bardzo mi przypadło do gustu i tak, zapraszam wszystkich na mój kanał do subskrypcji. Jeśli wam się spodobało, niestety ucięło mi filmik, ale chciałem was pożegnać teraz, ponieważ to wszystko w tym filmiku. Więc zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i oczywiście piszcie komentarze, ponieważ te komentarze są bardzo ważne. Piszcie, co wam się podoba, co wam nie, co mogę zmienić, żeby było lepiej, żeby te odcinki były ciekawsze. I to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.
Thanks for watching. Don't forget to like and of course subscribe.